A więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Andzix Boosiaczek, a dzisiaj będziemy grać w Bedy ze mną. Dzisiaj jest Rifteusz, Smalec,
Nie.
Siema.
Savio.
Hej, cześć, witajcie.
I lecimy na pierwszą rękę. I czemu Kuba, Smalec nie zaakceptowałeś mojego zaproszenia do party?
Bo jadłem. Jak się grało w tą grę?
<laughs> Ja mogę obudowywać łóżko.
<laughs> Co to Minecraft? <laughs> Jak to się grało?
<laughs>
Bo tu się, bo żelazo wchodziło. Ja pierdziu. Ja teraz po 5 daję od razu. Ty, jak się dużo zmieniło. Dobra, ja diamenty lecę imo.
Żółci już na diaksy. Dawaj, bo niebiescy też się budują.
Kuba nie umie postawiać bloków.
To ktoś...
Nie wiem, jak widzowie wam się podobał...
Skoczyli na wyspę. Uważaj, uważaj, plecy, plecy, plecy.
No.
Nie wiem,
No.
Dobra, mam dwa diaksy.
widzowie, jak wam się spodobał ostatni content z minigierek, ale
Kubi. Ło, Polaka mamy.
Był, wspaniały był.
jak widzicie na kanale Andzix Boosiaczek Plus teraz się pojawiają filmy z zapisów ze streama, z właśnie takich minigierek luźniejszych, jak sobie tak teraz gramy. Ciul z tym, że jestem praktycznie po chorobie. Trochę nadal chora.
No co?
Wymówka niebiescy.
Żadna wymówka, przecież nagrywam, nie?
Żółci, żółci, żółci.
Gdzie żółci, kurwa?
A nie, dobra, dobra, nie.
Nie, nie. Nie, jeszcze nie.
Ale też blisko.
Driftek, ty się opanuj z tą schizofrenią, bo to naprawdę.
<laughs>
Tak kolory mylić to nawet...
Drogo.
Nie wiem.
<clears throat> Ja mam ten, daltonizm.
Jak tam jest?
Niestwierdzony, ale mam.
Dobra, mam jeszcze...
No jak? Jak ja ciebie trafiłem?
Fabio, jesteś jakimś nie dojebany.
Ale czy wy jesteście jacyś upośledzeni?
Tak, tak
Ja nie wszedłeś pod...
Nie wiem, gdzie...
jesteśmy.
Chyba Vaxiara muszę zawołać, bo z wami się grać nie da, nie?
<laughs> No, chyba będziesz musiał.
Nie, ja w Bedy to jedynie na Bedrocku gram.
Ty jesteś jakimś, nie wiem, za przeproszeniem spelem. Wiadomo, o co chodzi.
Dobra, niebieski leży z KBD.
Tak, coś rzucił.
Gdzie drugi? Ja
Leży jeden z
Leży
mam dwa serca.
KBD.
jeden z kibli.
O, ale tam leży z tym.
Dobrze, Xavio. Nie wiem, mam drewnianą rękę dzisiaj.
Kolejny.
Ten, żółty. Leży ktoś.
No to ja, niebieski, niebieski.
No i mnie rzucił.
Ale nie no, aura, dobra.
Skibidi.
Ale ten, no i chuj.
Oj.
Jeden Skibidi poleciał.
Leży kolejny z KBD.
No ale my już też będziemy zaraz leżeć.
Spieszająca
E tam!
No.
ta rozgrywka.
Ja nie poleżę.
Bo zdechłem pierwszy.
Kowy, właśnie, rozgrzewkowy.
No rozgrzewamy się.
Nie, ogólnie jebać Bedwarsy. Chujowy tryb.
To lecimy na Skywarsy?
Nie.
Nie, jeszcze chujowsze.
Na
Już lepsze Bedwars.
Idziemy UHC, idziemy UHC, Crafting UHC.
Build Battle. Nie, na Build Battle.
Tutaj ci grób Quanisha drugi.
O co? Ziomek mnie z 20 bloków bije.
No nie, zginęłam. Stawię wszystko w twojej nadziei.
Hita mnie.
Nikt w to nie wierzy.
Żelazny mieczyk, to uważaj. Leży.
Żółty.
Leży trzeci. Rzuci dwa.
Zrobił.
Nie no, Ksaweł, pijany leje.
Ja! <laughs> Co?
Nie.
A, ciula. On ty u mnie Smalec jest w gacie.
Xavio lewituje. Xavio wywaliło.
Super. No nie.
Zawio.
Internet zmieniłem na ten, który nie laguje tak szybko.
No kto podpierdoli całe żelazo?
No.
Wy jesteście jacyś upośledzeni.
Ja. Ja zrobiłem.
Maybe me?
Dobra, jestem niepowstrzymany, jak Gimson, lecimy z nimi. Dobra, ja go zaraz idę. On chyba będzie do nas leciał prawdopodobnie, bo my
Niestety nie mamy dzisiaj Kamilka, jego Good Bridge'a. Czy jak to tam było?
No, nie ma.
Godbridge'owanie w tej grze to jest rak.
Niestety Kamilka straciliśmy, bo Kamilek uzależnił się od Lola.
Zielony!
Panie. To jest jak skiwanie.
Ale se zleciał.
<laughs> Nie widziałeś tego, nie widziałeś tego, Drifteus.
Skiwanie się. Ja to nagrywam.
Czerwony!
Where?
Czerwony idzie do bazy. Mamy dwóch w bazie, bo mamy na niemiecce również.
No to jesteśmy, no to jest GG w tym momencie, bo jedna idzie na górę. Jeden jest na górze.
Uwaga, uwaga.
Leży, leży, leży. Leży jeden z KBD. Ale ja też leżę z KBD.
Leżysz z kibi.
Tak, leżę z KBD.
Ona leży w Skibidi. Assassin.
Leż, zabiłem! A nie, to Xavier, kurde, zabrałeś mi killa.
No. Xavio double kill.
<laughs>
Xavio leci z nimi krótko.
Niewidka.
To ten zielony.
Tak.
Kurwa, co się tam dzieje?
Zielony idzie do nas chyba.
Super, ja czerwonego dalej pilnuję.
Czekaj, bo czerwony zielony u nas. Nie mamy łóżka.
Super, ja się czerwonym zajmuję, on czeka, aż łóżko stracimy, nie? Leży. Nie, no kurwa, pół serca jemu zostało, nie?
To co niech se jest.
Dobra, spadł.
Już nie ma.
Ej, bo tylko czerwoni zostali z łóżkiem, nie?
Fajnie.
Czekaj, fireball.
Nie, ale...
Kurwa. Ciu!
Ło.
Ale żeś poleciał, stary.
Mam laga.
O, dobra.
Takiego dużego.
To niedobrze.
Lag Pixel.
Pixel Paradise.
Jej.
Wbijajcie na Pixel Paradise, widzowie.
Tak.
Nie wbije.
Na Pixelu się...
Aha, aha.
Aha.
To już chyba.
Ja nie wiem, czy tutaj TNT Jumpy działają.
To przebudował.
Ania strollowała grę.
No laga miałam.
I co mnie to strollowałeś grę?
No, Ania strollowała grę, nie? Masakra.
No, nie wiem, idziemy na jakąś
Przez ciebie przegraliśmy.
Taka gierka.
inną grę, tak myślę.
Idziemy na Build Battle, na ten, na tego, na Coxcrafta.
O.
Nie, idziemy Headwards, tak myślę.
<laughs>
Lepsza wersja.
Cadwarsy.
Headwarsy.
O, kurwa.
Dawaj Murder Mystery.
Dawno nie graliśmy.
Kurwa, zielony już, ja pierdolę.
No jak?
Oni są zjebani jacymi.
Kurwa.
No i tak się nie da grać ogólnie, nie? Dlatego nie gram w bedy.
Nie no, to jest tragedia.
A ja bym poszedł na Murder Mystery.
A może na Pixel Paradise? Bedwars na Pixel
Nie, nie, nie.
Podbijamy smoka?
Paradise.
Podbijamy smoka.
No chociaż to tak szybko się...
W ogóle nie wiem. Ja nie wiem, czy tylko u mnie tak się dzieje, czy u was też jest tak, ale wszyscy moi znajomi, starzy, co nie, i na przykład mój brat, wszyscy znajdują sobie drugie połówki, a ja nie umiem sobie znaleźć, nie?
Nie dziwię się.
Miłość to gra dla idiotów, tak szczerze.
Znaczy, ciężko mi powiedzieć, że niby nie znalazłam, tak naprawdę w sumie mam kandydatów, tylko że żaden z nich nie jest odważny, żeby coś więcej powiedzieć.
Zostaw Kamilka. Tutaj.
Bo na przykład mój brat znalazł dziewczynę, patrzę sobie na TikToka, brat 16.
Dobra, leży. A ile on ma? No kurwa, no to zerwą jeszcze spokojnie.
A
Zerwą jeszcze spokojnie. <laughs>
mój stary znajomy również sobie znalazł, kurde, dziewczynę.
Wiem, co mówię.
I ja mam takie, hello.
Spokojnie.
Moja znajoma, która jest starsza ode mnie, już jest zaręczona.
Jest ze swoim chłopakiem 5 lat. W klasie większość osób jest zaręczonych.
Zielony idzie?
A, spokojnie jeszcze zerwą zaręczyny. Ale patrz, ile kurwa weseli
No.
Nie wiem.
będziesz mieć. Człowieku, ja lecę tam na niego.
No więc no, czy ja sobie znajdę? Nie wiem. Może.
Jedziesz tam z KBD.
Nie, ze stickiem nie warto. No jak ten stick to jest jakiś powalony, nie?
Słuchaj, ja kiedyś, jak jeszcze za czasów podstawówki, tam klasy trzeciej, to
No. Ja pierdzielę.
Uważajcie.
słuchaj, ja wymyśliłam ze znajomym taką fajną
Czerwony, czerwony.
Czerwone, czerwone.
piosenkę, która do dziś mi siedzi w głowie.
Czerwony.
Pobijecie ich.
A nie.
Więc no. I to na temat patyka, nie?
Kurwa, straciliśmy.
Patyka na Bedwarsach, to jest
Kiedy usłyszymy tę piosenkę?
na 10 łapek w górę!
No właśnie.
Nie zakładam dzisiaj multikont.
Jak będzie 10 łapek w górę, Ania zaśpiewa piosenkę ze swojego dzieciństwa, którą śpiewała na bedach.
Tego się nie spodziewałem.
Uwaga, łuk. Z łuku, z wyspy.
O!
Został, został.
Łoboż.
Ty, czy on mnie uderzył plecami?
Nie, zielonych, zieloni, cała grajka zielonych idzie!
Cała grajka idzie.
Fajnie, ja się z czerwonym nawalam.
Nie żyje.
Dawajcie.
Czerwony idzie.
No nie mają.
No, znaczy, niszczy nam most.
Wiem.
Takie taktyki.
No nie!
Dobra, u mnie leży z KBD.
Zielony, zielony, zielony w bazie, zielony w bazie, zielony w bazie!
No jest w bazie.
Nie no, ale wy macie słabą komunikację, bo ja kurwa wszedłem mówić, wszedłem tego Driftkowi
Pomocy! Zielony, zielony.
Kurwa no.
Czerwony, czerwony! Algiert Mazur. Aha. Nie, no super.
Nie.
Jest dwóch podjeżdża, ja pierdolę.
Dobra, nikt tego nie widział. <laughs> Dobra, nikt tego nie widział, na szczęście.
Nie.
Czerwony, czerwony, czerwony kopie łóżko!
20 podjeżdża, no.
Zielony gdzieś się będzie... A, tutaj jest ten kurwa śmieć. Robię ci na ping gnoju.
Kurde, tym razem mu się udało.
No aha.
O, o, aha, w bloku jestem, nie? Fajnie.
Aha. I co z tego, że leci, jak on sam ginie?
Dobra.
No nie.
Będzie mnie z jakiegoś
A.
Co?
Kto da...
Na
Aha.
diabola
niewidce, niewidce!
Nie wiem.
nawalać. Będzie kurna, na niewidce mnie nawalać będą te cepy jeba.
Czerwony.
Nie, myślę, że ugramy, ugramy.
Co opłacało, to jest opłacalne. Nie, no nie, no tyle.
Dobra, Ania to ugra, Ania to ugra.
Tak, ugram. Widzisz ich dwóch? Widzisz, ile ich tu idzie?
Dawaj.
Ale mają knoka, kurde.
Dobrze, dobrze, bigo, bigo.
Dobrze, lecisz.
Lecisz.
No,
Nie.
Aha.
zostaw to. Do zielonych ucieka typ.
<laughs> Uciekł sobie.
Bije.
Co kurwa wracasz się?
Golema bije.
Golema bije. Farmę golema robi.
Pierdolaj mi!
Ło.
Liko i koko.
Ania, dawaj na dwa łuki.
Ania.
Chuj ci w oko, spierda!
Leży z KBD.
Która ma w niku shot, nie dawać jej czegoś związanego z łukiem, tylko super szybkość. To słaba podróba flasha.
W drugiej będzie bardziej.
No, taki szybki spadek do Voida. Czy Ania to zrobi?
Dawaj, dawaj.
Czy ona to zrobi?
No nie!
Hej, cześć, żegnajcie.
Dobrze, a więc dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ze mną była taka ekipka. I co? I widzimy się na następnym odcineczku, tak?
Nie,
Bajo!
Hej, cześć, żegnajcie.
nie.
Never.
Nie.
Yeah.